UJFM. Newsy niefiltrowane.
ASP, czyli Autorskie Spojrzenie Prasowe. Dzisiaj prowadzą jak zawsze Seweryn Piskorz i Michał Włodarczyk.
Dzień dobry, a w nim Leroy zaczyna solową karierę. Matka chce zabrać Jessice przez G 500 zł, czekoladowy pościg ulicami Łodzi.
Newsweek podał, że Piotr Leroy Marzec opuścił stowarzyszenie Kukiz 15. Według informacji tygodnika raper miał rzekomo oddać legitymację partyjną, bo nie przysługiwały na nią zniżki w komunikacji miejskiej. Nie opuścił jednak klubu poselskiego, ponieważ, jak mówi słynny raper z Kielc, w żadnym kieleckim klubie nie pije się tyle, co w klubie poselskim Pawła. Kukiz Paweł, lat 53, zaprzecza, jakoby Leroy miał opuszczać szeregi ruchu. A na pytanie Leroya, czemu nie ma zniżek na jego legitymację, odpowiedział ze łzami w oczach, bo tutaj jest jak jest po prostu i ty dobrze o tym wiesz. Mamy nadzieję, że ten duet muzyczno-polityczny przetrwa jeszcze nie jeden kryzys.
16-letnia Jessica przez G, najmłodsza matka w Polsce, walczy ze swoją matką Katarzyną, lat 36, o pieniądze z programu 500+. Chce sama dysponować pieniędzmi, które jej przysługują, jej i jej dwójce dzieci. Jessica, tak to jest imię, nie ksywa, stała się celebrytką i to bardzo płodną, bo już jako 13-latka, kiedy to przed 2 laty urodziła synka. Pół roku później Jessica znów zaszła w ciążę i urodziła ponownie synka. Jej partner za współżycie z nieletnią dostał wyrok w zawieszeniu, ale i tak trafił za kratki za kradzieże i włamania. Fajny tatuś. Tymczasem rodzina doczekała programu 500+. Matka nie wystąpiła o 500 zł, gdyż jest skłócona z płodną córką i chce ją zdyscyplinować. Raz nie wpuściła jej do domu, gdy dziewczyna wracała z dyskoteki. Mówią sąsiedzi. Skoro rząd norweski płaci Breivikowi za złe warunki, setki tysięcy koron, to może i Jessice, przez G przypomnę, sypnął. Nie ma co.
Co nieco.
Też.
W portierni zajezdni MPK przy ulicy Dobrowskiego w Łodzi zakończył się pościg ochroniarzy z marketu Kaufland za zuchwałym rabusiem. 35-latek ukradł ponad 20 dużych czekolad, które gubił w trakcie ucieczki. Złodziej wybrał się na łowy około godziny 21. Pewnym krokiem wszedł do marketu i przy regałach ze słodyczami schował pod kurtkę ponad 20 dużych czekolad firmy Milka. Wartość łupu oszacowano na 200 zł. Przy kasach został zauważony przez ochronę sklepu, więc zaczął uciekać. 35-latek przeciął parking, dotarł do ulicy Kilińskiego. Biegnąc chodnikiem wzdłuż ulicy gubił pochowane pod kurtką łupy. Jak to dobrze, że mamy tak dzielnych ochroniarzy, których potem możemy zatrudnić w policji do dawania mandatów za przejście na czerwonym świetle. A czekoladowym skrytożercom mówimy jasne i zdecydowane raczej nie.
To było ASP, czyli Autorskie Spojrzenie Prasowe. Seweryn Piskorz.
Michał Włodarczyk.
Newsy UJFM.